Zlecenie oczekujące. To jest temat dzisiejszego już trzeciego odcinka w serii, w której omawiam, w jaki sposób składać zlecenia, w jaki sposób założyć konto maklerskie, takie totalne podstawy, jeżeli chodzi o inwestycje na giełdzie. Ja nazywam się Konrad Książak, jestem inwestorem indywidualnym od wielu lat. Przypomnę tylko, że partnerem odcinka jest firma X T B, na której dokonujemy tych wszystkich transakcji. Ja osobiście sam mam konto X T B i jeżeli chodzi o i z platformy ich xstation absolutnie nie miałem nigdy żadnych problemów. Też jeżeli chodzi o prowizję, do stu tysięcy euro miesięcznie jest tam zero procent prowizji, więc to mnie bardzo mocno przyciągnęło do X T B i przyznam, że absolutnie nie żałuję. X T B jest partnerem dzisiejszego odcinka. Link do otwarcia konta w X T B w opisie filmu oraz też w komentarzu oczywiście serdecznie polecam. W ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o no, shortowaniu, tak to można określić, a bardziej o graniu na kontraktach na różnicę kursową, czyli na kontraktach na C F D. Wtedy kupowaliśmy na krótko kontrakt na wig dwadzieścia i zauważmy, ja tutaj nie robiłem absolutnie żadnych transakcji, które nie byłyby nagrywane i zauważmy, że tego kontraktu tutaj nie ma. Dlaczego? Ano dlatego, że ustawiliśmy tam, pamiętajmy, zlecenie stop loss i take profit i nas wywaliło. Tutaj, jeżeli chodzi o wig dwadzieścia, jeżeli sobie przejdziemy do indeksu wig dwadzieścia, to zauważmy, że my mieliśmy ten stop loss w granicach tysiąc siedemset osiemdziesiąt, z tego co pamiętam. Im bardziej indeks idzie w dół, tym my więcej zarabiamy, jeżeli idzie w górę, to my tracimy. No i skoro ustawiłem ten stop loss i y, wartość tego kontraktu przekroczyła ten stop loss w górę, czyli dla mnie sytuacja negatywna, no to automatycznie zlecenie zostało przyjęte, czyli można powiedzieć wywaliło mi tę pozycję ze stratą. I kiedy chcemy zobaczyć, no to zauważmy, że tutaj nie ma niczego napisane, że jest jakakolwiek strata. Mamy zysk, na samym dole mamy zysk, tutaj też mamy zysk, dlatego że to są tylko otwarte pozycje. Zresztą mamy zakładkę otwarte, otwarte pozycje, też są zlecenia oczekujące. W każdym razie tu mamy tylko otwarte pozycje i zysk, ewentualną stratę z otwartych pozycji. Ale myślę, że wiele osób pamięta, że wpłacaliśmy tutaj pięćset złotych, a mamy czterysta dziewięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć wartość konta, czyli akcje plus pieniądze. Czyli mamy jednak trochę, trochę mniej niż było to początkowo, niecałe pięć złotych, tam cztery, cztery dwadzieścia cztery dokładnie, więc gdzie tak naprawdę możemy zobaczyć to, że nas rzeczy, że była jakaś transakcja, o której my nie wiemy, no bo na przykład nie wchodziliśmy na konto, my nic nie dokonywaliśmy żadnej transakcji, ale ustawiliśmy stop loss albo take profit i nas wywaliło. Ano można to zobaczyć na górze w zakładce historia. Jeżeli włączymy sobie zakładkę historia, to mamy zamknięte pozycje i tutaj zauważmy, w zamkniętych pozycjach jest właśnie wig dwadzieścia, typ sell, no bo graliśmy na krótko.
I zysk bądź strata netto, no zysk netto minus sześć trzydzieści, tak? No czyli można powiedzieć, że, że mamy tutaj, mamy tutaj stratę, jeżeli chodzi właśnie o, właśnie o ten kontrakt. Tutaj komentarz S L, no stop loss był i on nas rzeczywiście wywalił. Cena zamknięcia tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden trzydzieści. Także my nie braliśmy w tym, można powiedzieć, udziału, automatycznie nas wywaliło, bo ustaliliśmy takie właśnie, właśnie parametry. Tutaj jeżeli chodzi o tę zakładkę historia, gdyby Wam się wyłączyła, to nic się nie stanie, nawet ja mogę wyłączyć tę zakładkę i zaraz będzie taki plusik się wtedy pojawi i tutaj możemy sobie dodać tę zakładkę historia. Może jeszcze tutaj pokrótce powiem, że jeżeli chodzi o tę zakładkę historia, mamy tutaj jeszcze jedną taką dosyć istotną jakby podzakładkę, czyli operacje gotówkowe. I tutaj niech Was nie zmyli, yy, znaczy ta nazwa może, może troszeczkę, troszeczkę mylić. To jest, jeżeli ktoś już analizuje sprawozdania finansowe, to może wiecie, że jest coś takiego jak rachunek przepływów pieniężnych i tam mówi nam stricte o pieniądzach. Czyli zauważmy, my dodaliśmy na swoje konto pieniądze, tutaj te operacje gotówkowe można powiedzieć, że są takim raportem przepływów pieniężnych. My dodaliśmy te pieniądze na swoje konto i mieliśmy je na plusie. Później kupiliśmy akcję P G E, czyli teoretycznie no, nie straciliśmy nic, tak? No bo tak naprawdę dopiero kiedy zamkniemy daną pozycję, to będziemy wiedzieli, straciliśmy czy zyskaliśmy. Ale pod względem czysto gotówkowym, no mamy teraz mniej gotówki. Ta, ta gotówka jakby przemieniła się w akcję. No tutaj pamiętajmy o tym, że, że ja zawsze powtarzam, to jest cykl dla absolutnie początkujących, więc ja tutaj bardzo dużo rzeczy będę, będę upraszczał. I przez to właśnie, że my mamy mniej gotówki, dlatego to jest z minusem. Te operacje gotówkowe nam mówią stricte o gotówce, czyli gdybyśmy w tym momencie kupili jakieś akcje za całą naszą kwotę, to byłoby to właśnie wszystko na minusie. No i na minusie też jest ta nasza pozycja już zamknięta na kontrakcie na C F D na wig dwadzieścia minus sześć trzydzieści, więc to są te to są te właśnie pozycje, które my tutaj mamy. No i jeżeli chodzi właśnie o te nasze, ten nasz dzisiejszy temat, to jest zlecenie oczekujące. Ja pod, czytając komentarze pod pierwszym filmem, starałem się na większość z nich odpowiedzieć. Tutaj widziałem, że było kilka komentarzy właśnie odnośnie zleceń oczekujących, jeżeli chodzi o giełdy. I przyznam, że rzeczywiście to jest bardzo istotny temat i często korzystam z tych zleceń oczekujących i tutaj zaraz powiemy sobie dlaczego. W każdym razie powiedzmy, że mamy znowu wybraną jakąś spółkę, którą chcemy kupić właśnie na podstawie tego zlecenia oczekującego. Ja w każdym filmie staram się pokazywać inny sposób kupna akcji, inny sposób y, wyboru, pokazania jakby tego, tego wykresu akcji, bo na platformie xstation jest ich kilka, więc w każdym filmie tam będę jakiś nowy pokazywał. No i na przykład jeżeli chodzi o jakąś spółkę, jeżeli chcemy jakąkolwiek spółkę, no to wcześniej wpisywaliśmy w tym miejscu tę nazwę, a teraz możemy też tutaj tym plusem wpisać nazwę i dzięki temu od razu dodamy ją do wykresów. I pamiętajcie to, o czym mówiłem wcześniej, że czasem wpisując samą nazwę, może nam nie znaleźć tej spółki, trzeba ticker. No więc dobra, powiedzmy, że mamy spółkę Autopartner, spółka, która zajmuje się częściami samochodowymi. No tutaj znowu, ja totalnie przykładowo mówię o spółce, o spółce Autopartner. To nie jest tak, że to jest jakaś świetna spółka, którą polecam, chociaż tutaj no, muszę uczciwie przyznać, że akurat Autopartner w swoim portfelu mam. W każdym razie, jeżeli chodzi o spółkę Autopartner, no to wpisujemy nazwę Autopartner i zauważmy, już nam pokazuje brak wyników, tak? Jakbyśmy dalej wpisywali, nic się nie stanie. Więc trzeba zrobić to, o czym mówiłem w pierwszym odcinku. Oczywiście zachęcam Cię do obejrzenia innych odcinków, czyli musimy znaleźć jej ticker. Najprościej wpisać po prostu nazwę spółki Bankier, czyli Autopartner Bankier i kiedy klikniemy właśnie na Autopartner Bankier, to w nawiasie będzie nam to pokazane. Mamy Autopartner i widzimy, że w nawiasie jest A P R, czyli to jest ticker spółki Autopartner, A P R, więc wpisujemy tutaj A P R i widzimy, że na samej górze mamy A P R Autopartner. Mogłoby być coś innego, więc tutaj musimy po prostu posz-, musielibyśmy poszukać właśnie, właśnie Autopartner, no bo jak mówiłem, e, też biorąc pod uwagę właśnie platformę no xstation, tu kiedy wpisujemy jakieś litery, pojawiają nam się wszystkie dostępne instrumenty finansowe, które mają właśnie w sobie te litery. No ale mamy Autopartner na górze, jest S T C, czyli to nie jest, nie jest S T C C F D, nie ma tutaj kontraktu, tylko to jest po prostu akcja, więc klikamy dodaj. No i jeżeli klikniemy dodaj, no to mamy, mamy tutaj wykres, kółkiem można oddalać i też oczywiście przybliżać. Jeżeli chodzi o wykresy, ja zawsze sobie daję wykres dzienny. Tutaj au-, automatycznie miałem wykres dzienny, ty chyba będziesz miał wykres godzinowy, czyli klikamy w tym miejscu i teraz tak, ty będziesz miał prawdopodobnie w ten sposób, czyli H jeden. H jeden to jest wykres godzinowy, czyli taka jedna świeca, takie jedno właśnie to, to zielone, to jest jedna godzina. Ja zawsze sobie daję na wykres dzienny ze względu na to, że ja raczej patrzę w dłuższym terminie. Oczywiście tutaj, jeżeli na przykład, nie wiem, będziesz day traderem, no to dla ciebie dobrymi wykresami będą minutowe albo pięciominutowe. Ja jestem jednak inwestorem bardziej długoterminowym, więc patrzę na zazwyczaj w jakichś, ja wiem, dziewięćdziesięciu procentach patrzę na wykresy dzienne, czyli, czyli tutaj ustawiam D jeden. Są nawet spółki, w których ustawiam sobie, ustawiam sobie jeszcze jakby wyższy przedział czasowy, czyli tygodniowy, tutaj W jeden, gdzie jedna świeca to jest jeden tydzień. Zauważmy, że no tutaj biorąc pod uwagę spółkę od dwa tysiące szesnasty rok i tak naprawdę nie ma dużo tych świec, dlatego że jedna świeca to jest jeden, jeden tydzień. No w każdym razie ja sobie ustawiam zawsze, zawsze D jeden, czyli ten dzienny wykres. Tutaj jeżeli chodzi o wykresy, jak ja patrzę na wykresy, jeszcze kilka rzeczy sobie ustawiam, ale to nie jest też temat na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, w jaki sposób właśnie ustalić to zlecenie oczekujące i dlaczego w ogóle się ustala te zlecenia oczekujące i dlaczego ja ustalam zlecenia oczekujące często. No ze względu na to, że Robiąc egzekucję natychmiastową, czyli to, że kupujemy tak jak w pierwszym odcinku, no, narażamy się na pewien problem, to znaczy my kupujemy po najlepszej możliwej cenie, jaka jest obecnie oferowana. Czyli jeżeli w tym momencie ktoś by nam oferował trzynaście złotych osiemnaście groszy, to po, to po tej cenie kupimy, ale to, o czym też mówiłem w pierwszym odcinku. Przy tej egzekucji natychmiastowej no jest, można powiedzieć, takie pewne zagrożenie, że nie do końca kupimy po tej dokładnie cenie, tylko no po prostu po cenie, której, po której będą chcieli nam sprzedać te, te akcje. No i jeżeli to będzie bardzo duża transakcja, no to może być tak, że będziemy kupowali po coraz gorszych cenach, tak? Tutaj jeżeli ktoś chce, no to jest taka strona gra giełdowa kropka p l i tam jest pokazany aktualny arkusz zleceń, ale z piętnastominutowym opóźnieniem. I teraz na przykład zauważmy, że tutaj jest arkusz, arkusz zleceń sprzedaży spółki Autopartner A P R, czyli to są ludzie, którzy chcą sprzedać nam te akcje. I zauważmy, oni chcą sprzedać po trzynaście dwadzieścia dwa, później jest trzynaście trzydzieści dwa, trzynaście trzydzieści cztery, trzynaście trzydzieści osiem. Więc gdybyśmy na przykład chcieli kupić dziesięć tysięcy akcji, to trzysta dziewięćdziesiąt siedem kupiłoby nam się po trzynaście dwadzieścia dwa, później kolejny tysiąc czterysta po trzynaście trzydzieści dwa, więc już wyżej, później trzydzieści cztery, trzydzieści osiem i tak dalej, i tak dalej. No nie jesteśmy w stanie zleceniem natychmiastowym kontrolować tej ceny, po której my chcemy kupić. I jeżeli to jest jakaś mała transakcja opiewająca na, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące złotych, no to musiałaby być to naprawdę bardzo mała spółka, żeby coś nas tutaj zaskoczyło. Ale jeżeli będziemy kupować nawet średniej wielkości spółki za kapitał rzędu, nie wiem, piętnaście dwadzieścia tysięcy, no to myślę jednak, że warto tutaj złożyć to zlecenie oczekujące, ze względu właśnie na to, żebyśmy się tak troszeczkę nie przerobili. No tutaj, gdybyśmy złożyli zlecenie za powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy, to zauważmy, po jakich cenach by nam poszło. pięć tysięcy tu, osiemnaście tysięcy to razem dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, czterdzieści, no po trzynaście trzydzieści osiem nawet by nam kupowało, a na początku trzynaście dwadzieścia dwa, czyli jest pewna, pewna różnica, więc tutaj też na to myślę, że warto zwrócić uwagę i dlatego właśnie stosuje się te zlecenia oczekujące, po to, żeby bardziej kontrolować cenę. I jeszcze jest drugi powód. Ja mogę patrzeć na przykład na wykres jakiejś spółki i stwierdzam po analizie tego wykresu, że jest jakiś ciekawy poziom, do którego spółka dochodzi i się odbija. No i tutaj zaznaczmy sobie taki poziom, możemy sobie po tutaj w tej lewej stronie jest taki cały przybornik i jest też, są też linie. Dajmy sobie linię poziomą. Jeżeli kliknę, to mi się od razu linia pozioma ustali. Jeżeli kliknę i przytrzymam, to mogę sobie ją, ją zmieniać. No i ja tutaj stwierdzam, że kurczę, widzę, że jeżeli chodzi o spółkę, o spółkę Autopartner, to mieliśmy do czynienia z tym, że spółka odbijała się od dwanaście sześćdziesiąt. Mniej więcej widzę, że od tego dwanaście sześćdziesiąt kilka razy tu mi się odbijała, więc wydaje mi się, że to może być ciężki, taki bardzo mocny, mocny poziom. W tym momencie też się odbijała.
W tym momencie z góry nie mogła, nie mogła wybić tego, tego poziomu, więc wydaje mi się, że to jest jakiś istotny poziom. Tutaj ważna rzecz, ja nie mówię, że, że tak jest, ale, ale chodzi mi o to, żeby pokazać Ci jakby sposób działania i dlaczego te zlecenia oczekujące się, się ustawia. No, ale tak na szybko możemy stwierdzić, że rzeczywiście może być to jakiś taki dosyć istotny poziom. No więc widzę, że kilkukrotnie odbijała się spółka od właśnie tego miejsca. Ale to nie jest tak, że dokładnie do tego dwanaście pięćdziesiąt dziewięć, które sobie ustaliliśmy, musi spółka dojść. Zauważmy, w tym miejscu na przykład doszła do dwanaście siedemdziesiąt mniej więcej. Więc ja chcę kupić tą spółkę w momencie, kiedy będzie właśnie przy tej linii, bo uważam, że ona znowu dojdzie do tej linii i się później odbije, będzie dużo wyżej. Ja mogę kupić w tym momencie spółkę, ale zauważmy, że kupię po cenie trzynaście dwadzieścia mniej więcej, a mam szansę kupić na poziomie dwanaście siedemdziesiąt. To nie jest jakaś strasznie duża, duża różnica, ale myślę, że można tutaj spróbować w ten sposób kupić. Taka dosyć, myślę, że istotna rzecz, jak ja to robię. Ja zazwyczaj jakby robię miks tego, miks tych zakupów, to znaczy bardzo często robię tak, że część spółki kupuję za po zleceniu natychmiastowym, czyli tak jak kupowaliśmy w pierwszym odcinku, ale też część spółki daje właśnie to zlecenie oczekujące, dlatego że ja też nie zawsze chcę się tak o, o grosze spierać i przyznam, że gdyby w tym momencie Autopartner był po powiedzmy czternaście pięćdziesiąt na przykład tutaj, to wtedy bym sobie poczekał, wtedy bym poczekał właśnie na te poziomy dwanaście siedemdziesiąt mniej więcej, ale jesteśmy na poziomie trzynaście osiemnaście, no to jest dosyć, dosyć blisko, tutaj mówię dosyć blisko procentowo, tak, jeżeli chodzi o trzynaście osiemnaście, to od tej naszej, od tej naszej kwoty dwanaście, no sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, bo tak sobie ustalimy, różni się tak naprawdę trzema procentami. Ja też uważam, że nie zawsze warto spierać się o aż takie, aż takie drobne i warto jednak jakąś tam część portfela już sobie wsadzić w tę spółkę, przynajmniej ja w ten sposób robię, czyli gdybym ja w tym momencie chciał kupić spółkę Autopartner, to część kupiłbym zleceniem natychmiastowym, ale też sobie bym ustawił właśnie takie zlecenie oczekujące. Więc no może tak, możemy tak oczywiście zrobić, więc kupmy jedną akcję według tego zlecenia natychmiastowego, a później sobie ustalimy kolejne dwie akcje na zleceniu oczekujących. Ja wiem, że wiele osób powie, że po co kupować jedną czy dwie akcje, ale to jest tylko poglądowe. Ja Ci pokazuję, w jaki sposób to wszystko działa. Więc znowu możemy i w inny sposób zrobić to zlecenie natychmiastowe. Wcześniej klikaliśmy w tym miejscu i tutaj szukaliśmy tych spółek. Później można też kliknąć prawym przyciskiem myszy i to było w ostatnim odcinku, a dzisiaj kupimy z poziomu wykresu. W tym miejscu na górze, zauważ, masz napisane sto i to jest wolumen i tutaj cena kupna, no albo ceny sprzedaży. Krótka sprzedaż na akcjach jest niedostępna, pamiętamy to z ostatniego odcinka, gdyby to był kontrakt C F D, to wtedy byłaby dostępna ta krótka sprzedaż. Kupmy w zleceniu natychmiastowym jedną akcję, więc tutaj możemy albo plusem, albo minusem zmieniać, albo po prostu Kliknąć dwa razy i wpisać daną, daną liczbę bądź cyfrę, no w moim przypadku to będzie jeden. I jeżeli kliknę to na zielonym tle trzynaście dwadzieścia dwa, no to od razu przeniesie mnie do tego, że ch-, czy rzeczywiście chcę kupić jedną akcję z prowizją zero złotych po trzynaście dwadzieścia dwa. Klikam tak. No i jeżeli kliknę tak, zaraz oczywiście to zlecenie pójdzie po najlepszej możliwej dla mnie, dla mnie cenie, czyli po tej cenie, po której ktoś po prostu chce mi to sprzedać. Więc mam już taką akcję kupioną, ale chcę też sobie dokupić jeszcze właśnie poprzez zlecenie oczekujące dwie akcje spółki Autopartner. No i na poziomie tutaj mamy dwanaście pięćdziesiąt dziewięć, pokazane, że pozycja została otwarta na dwanaście pięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że w okolicach dwanaście siedemdziesiąt, dwanaście osiemdziesiąt można takie, takie zlecenie otworzyć, więc powiedzmy dwanaście siedemdziesiąt pięć. Prawy przycisk myszy, nowe zlecenie, zlecenie oczekujące. No i teraz, jeżeli chodzi o zlecenie oczekujące, zauważmy, mam tutaj na czerwono sell limit, dlatego że kupiłem już spółkę Autopartner, więc mogę też jako zlecenie oczekujące, y, sprzedać tę, tę spółkę. Y, tutaj jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o Autopartner, mogę ustawić stop loss, czyli zlecenie oczekujące, albo też take profit, czyli też zlecenie, y, zlecenie oczekujące. W każdym razie ja chcę dokupić jeszcze Autopartner, zlecenie oczekujące. Y, no i teraz, jeżeli, y, wpiszę tutaj dwanaście siedemdziesiąt, czyli kwotę niższą od obecnej kwoty, zauważmy, mam w tym momencie buy limit, y, dwanaście siedemdziesiąt miało być. I mogę teraz kupić jedną akcję w, w, w właśnie buy limit tutaj mi pokazuje, ale gdybym wpisał wyższą kwotę, na przykład, nie wiem, trzynaście siedemdziesiąt, to byłoby buy stop, czyli nam mi się troszeczkę to zmieniło. O co tutaj tak naprawdę chodzi? Jeżeli kupuję w, właśnie według buy limit, czyli tego, którego my chcemy dzisiaj kupić po dwanaście siedemdziesiąt, to oznacza, że akcje kupią nam się, jeżeli byśmy mieli kilka akcji, powiedzmy, nie wiem, pięć, to akcje kupią nam się za dwanaście siedemdziesiąt albo niżej. Czyli jeżeli będzie dwanaście siedemdziesiąt jeden najlepsza oferta sprzedaży, to nam się te akcje nie, nie kupią. Kupią się po dwanaście siedemdziesiąt, może dwanaście sześćdziesiąt dziewięć, jeżeli takie będzie najlepsze, najlepsze zlecenie. Więc tutaj, jeżeli mamy buy limit, to oznacza, że my kupimy te akcje po cenie ustalonej albo po lepszej. Jeżeli mo-, możemy, znaczy możemy zrobić też to w drugą stronę, czyli możemy uważać, że jest spółka Autopartner i ona będzie, e, będzie szła w górę, dajmy sobie tak, że ona tutaj idzie, idzie nam w górę, e, ale W tym momencie na przykład, to wszystko, co pokazuję, jest oczywiście przykładowe. O, w tym momencie uważamy, że może, może spółka zawrócić, tak? Że, że tutaj może zawrócić, ale z kolei myślimy tak, ale jeżeli to czternaście czterdzieści nam przebije, to będzie oznaczało kontynuację ruchu wzrostowego. Więc my uważamy, że przebicie tego czternaście trzydzieści osiem albo czternaście czterdzieści będzie oznaczało, że spółka będzie szła w górę, więc my też możemy chcieć kupić spółkę dopiero w momencie, kiedy przebije określony poziom. To też jest tak naprawdę sensowne. I wtedy, kiedy damy nowe zlecenie i powiedzmy oczekujące po czternaście czterdzieści, jeżeli przebijemy czternaście czterdzieści, to chcemy kupić, to właśnie da nam się buy stop. I teraz spółka Autopartner kupi nam się po tej cenie ustalonej albo po gorszej, czyli będzie, on zacznie kupować w momencie, kiedy będzie czternaście czterdzieści, ale jeżeli ktoś będzie chciał nam dać czternaście czterdzieści pięć, no to też kupi właśnie po tej cenie, czyli tutaj też nie do końca my kontrolujemy tę cenę. I znowu ta sama sytuacja, jeżeli to jest jakaś mała transakcja, raczej nie ma czego się obawiać, ale jeżeli to jest oczywiście transakcja duża, bardzo duża, no to może być tak właśnie, że, że kupimy po cenie dużo wyższej niż ustalona. Więc tutaj, kiedy mamy, myślę, że najłatwiej to zapamiętać, kiedy mamy buy stop, stop może być ceną gorszą. Jeżeli mamy limit, buy limit, to może być cena lepsza dla nas. No my tutaj w, w naszym przypadku to usuniemy. Jeżeli chcemy, chcemy cokolwiek usunąć, to wystarczy kliknąć na to i nacisnąć klawisz delete i się wtedy usuwa. To usuniemy, to usuniemy. Chcieliśmy na poziomie dwanaście siedemdziesiąt kupić tę akcję przy zleceniu oczekującym, więc prawy przycisk myszy, nowe zlecenie, zlecenie oczekujące dwanaście, ile chcieliśmy? dwanaście siedemdziesiąt pięć chyba. dwanaście siedemdziesiąt. I jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, tutaj też jedna sprawa, zauważmy, dwanaście siedemdziesiąt cztery możemy, siedemdziesiąt pięć nie, muszą być wielokrotnością liczby zero przecinek zero zero dwa, tak, czyli, czyli może być tutaj parzysta. Dajmy sobie dwanaście siedemdziesiąt cztery. No i chcemy kupić pięć, no niech będą trzy akcje po dwanaście siedemdziesiąt cztery. I jeżeli teraz klikniemy buy limit, znowu spyta nas się, czy wszystko jest ok, czyli wolumen trzy złote, cena dwanaście siedemdziesiąt cztery, typ buy, prowizja zero, zero złotych, klikamy tak. I zauważmy, w tym momencie nie pojawiła nam się żadna otwarta pozycja, bo my nic nie kupowaliśmy. Ale w zleceniu oczekującym mamy autopartner, cena, cena zlecenia dwanaście siedemdziesiąt cztery i typ buy limit, czyli jeżeli dojdzie ta cena akcji do dwunastu siedemdziesiąt cztery, spadnie na dwanaście siedemdziesiąt cztery, to my wtedy będziemy mogli kupić, znaczy kupi nam się automatycznie ta spółka. My nie musimy być fizycznie na platformie i nie musimy nic kliknąć. Tak jak nie musieliśmy nic kliknąć, żeby stop loss nas tak naprawdę wywalił z, z indeksu C F D na wig dwadzieścia, tak samo tutaj. To zrobi się totalnie automatycznie w momencie, kiedy nas nawet nie będzie. Także my już tutaj nic nie musimy ustalić. Oczywiście możemy to zmienić. Zauważmy, jeżeli chodzi o ten wykres, pojawił nam się takie pomarańczowe, pomarańczowa przerywana linia i jeżeli klikniemy ją i przytrzymamy, możemy ją zmienić. Jeżeli puścimy, to nam się, nas się spyta, czy chcemy rzeczywiście zmodyfikować to zlecenie. My nie chcemy, więc nie modyfikujemy. Jeżeli byłaby sytuacja, w której na przykład nie widzisz tego zlecenia, nie widzisz tej pomarańczowej linii, może ci się po prostu odkliknęło. Wtedy prawy przycisk myszy i widoczne elementy. I może być, że na przykład te zlecenia oczekujące są niewidoczne. Widzimy? Po, po, popatrz. Zlecenia oczekujące są niewidoczne i ja nie widzę tego, ale jeżeli kliknę prawy przycisk myszy, widoczne elementy i odkliknę te zlecenia oczekujące, to z powrotem to jest. Także jeżeli czegoś nie widzisz, zazwyczaj widoczne elementy tutaj zazwyczaj, zazwyczaj tutaj da się wszystko poprawić. Więc w momencie teraz, kiedy do, cena dojdzie do dwanaście siedemdziesiąt cztery, nam to się kupi po cenie dwanaście siedemdziesiąt cztery albo też lepszej. I zlecenie oczekujące jest fajne, dlatego że jeżeli ustaliliśmy, że właśnie Autopartner to jest taka spółka, którą warto by kupić po tej cenie, no to w takim razie my już nic nie musimy robić. My nie musimy tu co godzinę zaglądać, a to jest, myślę, że wielki taki problem wielu inwestorów, że co chwilę zaglądają do tego arkusza zleceń, co chwilę patrzą, czy, czy jest dobra cena, czy nie. Tutaj ustawienie zlecenia oczekującego daje nam spokój. No i jak mówię, gdyby ta cena była na poziomie tam piętnastu złotych mniej więcej, czyli duża różnica, kilkunastoprocentowa od tego, kiedy chcemy kupić, no to wtedy, wtedy oczywiście ustawiłbym to zlecenie oczekujące, ale ze względu na to, że cena jest bliska temu mojemu zleceniu oczekującemu, to ja sobie już część kupiłem, już w spółce jestem, uważam, że jest dobra, więc w spółce jestem. Przypomnę, że to jest wszystko, że to wszystko tutaj, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, tylko, tylko po prostu takie pokazanie Ci, jak to wszystko działa, więc w spółce już jestem, a jeżeli, jeżeli ta spółka zejdzie do dwanaście siedemdziesiąt cztery, no to wtedy ja dokupię więcej akcji, automatycznie mi się dokupi te więcej akcji. Jaki jest tego minus tych zleceń oczekujących? Ano minus jest jeden i to myślę, że dosyć istotny. Gdyby coś się nagle w tym momencie w spółce wydarzyło, czyli na przykład, nie wiem, no na przykład co może się, co może się wydarzyć? Okazuje się, że cały świat zakazuje samochodów. W ogóle nie, nie ma nigdzie samochodów. No to spółka Autopartner, która handluje częściami samochodowymi, no będzie miała troszeczkę przekichane. Więc okaże się wtedy, że jej kurs spadnie bardzo, bardzo mocno w dół. No, spadnie w dół, no ciężko, żeby spadł do góry. W każdym razie spada jej kurs, a nam to zlecenie się aktywuje, czyli po dwanaście siedemdziesiąt cztery my i tak kupilibyśmy, mimo tego, że, mimo tego, że spółka bardzo mocno zleciałaby, zle, zleciałaby, więc to jest taki, można powiedzieć, duży minus. Jeżeli coś się strasznego w spółce dzieje, no to warto oczywiście usunąć sobie takie zlecenie oczekujące, ale ogólnie ja bardzo często korzystam z tych zleceń oczekujących, żeby nie wchodzić co chwilę, nie patrzeć, jaka jest cena, tylko po prostu uważam, że ta cena jest, będzie ciekawa do wejścia w spółkę, ustawiam sobie, niech to, niech to stoi. I tutaj jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o te zlecenia oczekujące. Jeżeli chodzi o, o to zlecenie, zlecenie oczekujące, możemy sobie coś ustawić, coś takiego jak datę wygaśnięcia. Czyli chcemy na przykład kupić tę spółkę, ale tylko przez ten tydzień. Więc dajemy na przykład tam dwanaście, dwanaście złotych, dajemy datę wygaśnięcia i ustawiamy, kiedy nam to zlecenie ma wygasnąć. Czyli chcemy na przykład do dwudziestego sobie to kupić do szesnastej trzydzieści cztery. I jeżeli do dwudziestego ta cena nie zostanie osiągnięta, to automatycznie to zlecenie nam się usunie. I nawet gdyby ta cena została osiągnięta dwudziestego pierwszego, to nam już to, nas już to nie interesuje, już wtedy nie będziemy mieli tego zlecenia. Da się coś takiego ustalić. Ja przyznam, że z tego praktycznie nigdy nie korzystam, ale oczywiście tutaj mówię o wszystkim, więc da się coś takiego ustalić, można coś takiego, coś takiego ustalić. I w ten sposób robimy to zlecenie oczekujące i tak naprawdę właśnie po to robi się to zlecenie oczekujące. I to wszystko, co przygotowałem na dzisiaj dla Ciebie w tym odcinku. Napisz w komentarzu znowu, o czym chciałbyś słyszeć w kolejnym odcinku, a ja za dzisiaj standardowo samych zysków. No i cześć, trzymaj się.